Dzień dobry. Zapraszam do aplikacji proNote Research. Głównym celem programu jest wsparcie badacza jakościowego w trakcie opracowywania analizy wywiadów i całych badań. proNote dobiera cytaty, tworzy podsumowania i całe raporty. Zasada działania jest prosta. Wybieramy nasze nagranie, dodajemy wcześniej ustalone pytania badawcze, klikamy wyślij i gotowe. Po około godzinie będziemy mogli pobrać raport z naszego nagrania, dzięki czemu nawet nie będziemy musieli zaglądać do transkrypcji, choć i tak w ramach aplikacji możemy to zrobić w bardzo wygodny sposób. Co znajdziemy w raporcie? Mamy tu wszystkie niezbędne sekcje. Przedstawienie respondentów, ich demografię, analizy wypowiedzi i wnioski bardziej ogólne, a następnie szczegółowe opisy wniosków pod kątem wskazanych pytań badawczych. W raporcie znajdziesz też topline, rangowanie, analizę SWOT, benchmark, case study, personę i tym podobne. A na samym końcu dokładamy jeszcze sekcję z dodatkowymi wnioskami, które nie są oczywiste, a wyniknęły w trakcie rozmowy. Jeśli po przeczytaniu raportu stwierdzimy, że chcemy doprecyzować któryś z kierunków analizy, możemy zmienić pytania badawcze i wygenerować podsumowanie ponownie. Tym razem zadziała to o wiele szybciej niż przy pierwszym przetwarzaniu nagrania. proNote Research to nie tylko analiza pojedynczych wywiadów, ale też całościowa analiza badania. W naszym interfejsie możemy założyć katalog dla naszego projektu badawczego i w nim umieszczać wszystkie nagrania. Każde z nagrań zostanie podsumowane oddzielnie, a na koniec możemy wygenerować raport zbiorczy, który zgodnie ze sztuką pokaże pełną analizę oraz wskaże różnice spowodowane różnymi cechami respondentów. Ten raport też możemy wygenerować kolejny raz, jeśli będziemy chcieli pogłębić analizę w innym kierunku. Jak widać, korzystanie z proNote Research jest niezwykle proste i nie wymaga żadnej specjalistycznej wiedzy. W razie jakichkolwiek pytań, potrzeb, a nawet problemów, zapraszamy do kontaktu z naszym zespołem wsparcia pod adresem kontakt małpa pronote kropka a i. Dziękuję za uwagę i zapraszam.